Siema, z tej strony Slovenskoball, a w dzisiejszym odcinku um, spróbuję przetrwać, chodząc tylko po jednej linii. Znaczy, niekoniecznie przetrwać, po prostu zdobyć sztabkę żelaza. I jakbyście pytali, dlaczego... Kurde, co się znowu... Nieważne. Dlaczego tylko sztabkę żelaza? Otóż dlatego, że w Minecraft jestem tak słaby, że szkoda gadać. Także nie oczekujcie ode mnie, że zdobędę diamenty. I chciałbym zrobić z tego taką e, nową serię trochę. Dobra, może wykopię jakieś drzewo w końcu, to mógłby być jednak mądry trochę pomysł, nie? <laughs> Nieważne, wesoło gadam. <laughs> Nie wiem, dobra, <laughs> um, chciałbym zrobić z tego taką serię trochę. Mm, no i chciałbym, żebyście pisali po prostu, jeśli ktoś to zobaczy. Wiem, że to na każdym odcinku mówię, ale mam wrażenie, że nikt te, y, moich filmów nie ogląda. Kur... <laughs> Biedne drzewo. Mm. A jakbyście zobaczyli, że wyjdę z tej linii o tutaj, no to możecie napisać, że łe, wyszedłeś, gówno. Um, no i ogólnie tak. Mm, mój plan na ten film jest taki, żeby, no, co ważne, wykopać drzewo w końcu normalnie, a nie wymyślać. I znaleźć jakąś kopalnię, żeby po prostu o, ten, żeby może tam znaleźć jakieś żelazo. Mam nadzieję, że ten film nie wyjdzie taki, że będzie miał dziesięć godzin. <laughs> Bo przy mnie to wszystko może być. Dobra. Mm. Schodzę tutaj w podziemia. Wow, epoka kamienia, normalnie taki zaszczyt. <laughs> Taki zaszczyt, że aż po prostu no niemożliwe. Dobra, wychodzę z tej kopalni. E... Co nie motykę? Czemu ja prawie motykę skraftowałem? Ja nie wiem. W sumie ciekawe czemu. Nagrywam ten film o dwudziestej trzeciej i zastanawiam się, czemu nie myślę. Hmm. Ciekawe czemu, ciekawe czemu. Dobra, zbie zbierę ten crafting i dobra. Może nie będę... Poważnie, akurat tutaj, jak już nie potrzebuję żadnego drzewa, to akurat ono musiało się pojawić. Wy sobie jakieś żarty robicie ze mnie. Dobra. Mm. Okej. Kolejne drzewo, no bardzo mi potrzebne teraz to drzewo, biorąc pod uwagę to, że już y, drzewo wykopałem. Dobra, ile to film? Dobra, mam trzy minuty. E, to nie zwracajcie uwagi na to, że sprawdzam, ile ma filmy. No korzystam z jakiegoś gówna za darmo, więc...
Dobra, nie, zombiaka słyszę, chociaż w sumie to nie jest chyba aż taki zły sygnał. To znaczy, że gdzieś tu jest kopalnia. Dobra, trzeba to być. <laughs> Nie będę ten game moda wpisywał, to by było gówniane, serio. Dobra. Y, portal, okej. Jeżeli weź tu z tej linii nie wyjdź jak... Kurde. E, ten. No. Kurde, nie wiem. Okej. Da się to otworzyć. Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. <laughs> Ale fart. Ja nie mogę. Nie no to... Jak zrobię z tego serię, to to będzie najkrótszy odcinek zdecydowanie. Ja nie mogę, tak szybko to stało. Dobra, no to w takim razie to jest koniec tego odcinka. Nie wiem, po co się podpaliłem. Nieważne. Także... Także ja was... Także ja was żegnam. No i widzimy się w następnym odcinku. Nara.